Cześć! Po raz kolejny spotykam się z Wami w filmie mówiącym o sprzęcie marki Solgaz i tym razem jest to płyta indukcyjna Solgaz SI-4T. Sprzęt, który posiada tak samo jak inne sprzęty tej marki dużo ciekawych funkcji. Zostańcie ze mną w tym filmie, a dowiecie się więcej o możliwościach tej właśnie płyty. Zacznijmy od rzeczy podstawowej, czyli od wyglądu. Płyta indukcyjna Solgaz SI-4T posiada standardowe rozmiary, dzięki czemu łatwo ją wkomponować w wyposażenie kuchni. Jak możecie też zauważyć, tylko nieznaczna jej część wystaje ponad blat, natomiast cała reszta sprzętu jest schowana pod spodem. Wystarczy wyciąć odpowiedni otwór w blacie i wsadzić płytę do środka. Co ciekawe, urządzenie ma specjalną uszczelkę i osadzi się samo pod własnym ciężarem. Nie musimy więc używać żadnego silikonu czy kleju, aby uszczelnić szparę. Warto też wspomnieć o jeszcze jednej ważnej funkcji. Firma Solgaz pomyślała o klientach, którzy nie dysponują w domu gniazdkiem trójfazowym, do którego najczęściej podłącza się płytę indukcyjną. Zamiast tego płyta SI-4T może być zasilana ze zwykłego domowego gniazdka. Pierwsze wrażenia po zamontowaniu płyty są bardzo pozytywne. Urządzenie jest niezwykle eleganckie, ponieważ zastosowano tutaj prostą stylistykę. Na czarnej tafli płyty znajdziemy estetyczne oznaczenia w kolorze białym, pokazujące miejsca, na których możemy położyć naczynie. U dołu zaś znajdziemy przyciski dotykowe panelu sterowania. Warto zauważyć też, że całość i obszar do grzania, i panel sterowania tworzą jedną płaską powierzchnię. Dzięki temu płyta indukcyjna Solgazu jest niezwykle łatwa w czyszczeniu. Omówiłem już wygląd zewnętrzny płyty, teraz zobaczymy, co kryje w sobie wspomniany panel sterowania. Idąc od prawej strony znajdziemy tutaj przycisk zasilania, guzik blokady przed dziećmi, a następnie kilka pól odpowiedzialnych za funkcje dodatkowe. To w tym miejscu czeka nas największa niespodzianka. Choć płyta posiada cztery podstawowe pola grzania, dwa przednie oraz dwa tylne, to także obszar pomiędzy nimi jest wykorzystywany do podgrzewania potrawy. Dzięki temu możemy po każdej stronie umieścić nawet kilka garnków lub jedno bardzo duże naczynie, a dany obszar płyty indukcyjnej może stać się jednym wielkim polem grzewczym. Co więcej, płyta indukcyjna Solgazu sama wykrywa miejsce, w którym położyliśmy garnek i automatycznie wyłącza grzanie, kiedy go zdejmiemy. Jak dla mnie nie ma bezpieczniejszej i wygodniejszej w użyciu płyty. Zwłaszcza że technologia grzania indukcyjnego wiąże się z tym, że powierzchnia urządzenia nie nagrzewa się. Wróćmy jednak do panelu sterowania, bo tu kryją się jeszcze inne ciekawe funkcje. Jak możecie zauważyć, po środku mamy suwak do regulowania mocy grzania oraz ustawienia czasu automatycznego wyłączenia osobnego dla każdego z pól. Jest tutaj także przycisk o nazwie Booster. Służy on do uruchomienia specjalnego trybu działania, pozwalającego na szybsze gotowanie. Mamy też funkcję podtrzymywania ciepła, która okazuje się niezwykle przydatna, ponieważ umożliwia utrzymanie gotowanej żywności w stałej temperaturze, np. do momentu przyjścia gości bądź też podania potrawy. Kolejnym dodatkiem, z jakim spotykam się w płycie indukcyjnej po raz pierwszy, jest funkcja Stop and Go. Służy ona do czasowego wstrzymania pracy płyty, np. kiedy musimy od niej na chwileczkę odejść. Taka funkcja zapobiegnie przypalaniu się potrawy, kiedy akurat nie ma nas w kuchni, więc jest bardzo przydatna.
Okazuje się więc, że firma Solgaz po raz kolejny udowadnia, że jest pionierem w dziedzinie, w której działa. Płyta indukcyjna Solgaz SI-4T jest nie tylko eleganckim wyposażeniem kuchni, ale też posiada duże spektrum funkcji, które po jednej stronie są innowacyjne, a po drugiej bardzo przydatne. I cóż tu dużo mówić, ten sprzęt jest naprawdę godny polecenia. Jeżeli macie własne opinie i komentarze, proszę zostawcie je w komentarzach pod filmem, natomiast w opisie do filmu możecie znaleźć linka odnoszącego do testu opublikowanego na portalu AGD Maniak. Ja z Wami się już żegnam, do zobaczenia w kolejnym filmie, a jeżeli ten materiał się Wam podobał, dajcie nam lajka bądź też suba, a zobaczymy się ponownie. Cześć!